Witam Was, witam, moi drodzy, bardzo serdecznie i gorąco. To ja, Adam Razik. Jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu, jak brzmi hasło mojego kanału, które wymyśliłem na początku jego powstania. Dzisiaj troszeczkę nietypowo. Jak widzicie, na sztalu zawisi obrazek, który poprzednio zacząłem malować, taki, na którym tłumaczyłem, jak malować drzewa. Ale dzisiaj tak postanowiłem, że powiem o czymś bardzo ważnym, istotnym w ogóle dla samego tego zawodu, <laughs> jakim jest, no właśnie, czy profesji, którą wykonuję, czy którą wy, którzy malujecie, albo ci w ogóle szerzej pojęci kreatywni, ci ludzie z pasją, czym się zajmują. Znaczy, powiem na przykładzie mojej profesji, mojego zawodu, mojej dziedziny, w której tutaj, z której powodu powstał ten kanał i z doświadczeń, z którymi się z wami dzielę. I tak zastanawiałem się, żeby jak nazwę ten odcinek. I przyszło mi do głowy, że nazwę go, na początku pomyślałem sobie tak, że nazwę go jak zostać dobrą malarką, jak zostać dobrym malarzem. Ale ten termin w naszym społeczeństwie, czy w ogóle w naszym kraju jest taki dwuznaczny i troszeczkę zdeprecjonowany. Przez to, że słowo malarz to raczej w większości z nas określamy malarza, tego malarza pokojowego, który maluje ścianę, który tam tapetuje, maluje i tak dalej, maluje wnętrza, tak? Natomiast jeżeli powiem malarz, muszę zawsze dodać, że taki malarz, wiecie, artystyczny malarz, malarz obrazów, o, już wtedy muszę dodać ten drugi człon, czyli ten rzeczownik malarz obrazów, tak? A znowu, jeżeli się używa słowa, które od razu dobitnie kieruje i wskazuje ten zawód, czyli na przykład chodzi mi o artystę, czyli jak powiem, czym się zajmujesz, jestem artystą malarzem, tak? A znowu moje przekonanie o tym artyzmie, w ogóle o tym, kim jest artysta, kim nie. I moim zdaniem artystą się bywa, nie? I sam nawet dyplom wyższej uczelni już, no nie wiem, no to rzecz, w każdym razie rzecz sporna, także ja po prostu do końca nie jestem przekonany, żeby mówić coś sobie artysta, dlatego no, zostawmy to. W każdym razie teraz tak, wracając do tego tematu, do tych baranów moich, do tego tematu, czyli jak zostać malarzem, czy jak zostać W tym na przykład od razu mi się kojarzy, jak zostać gwiazdą, tak? Ja już nie będę mówił o show biznesie naszym, natomiast to też jest taka rzecz, że to naprawdę gwiazdy to nie mówią o sobie, że są gwiazdami, a ci wszyscy, którzy... Dobra, nie, wracając do artystów i do malarzy. Może do malarzy. Jak zostać dobrym, jak robić po prostu jak być dobrym w tym, co się robi, to chyba do tego sprowadza się to pytanie. To tak jest jak z tym, jak ludzie, nie wiem czy wiecie, że na przykład, już to też wspominałem na moim kanale, na co ludzie daliby największe pieniądze. Pytanie brzmi, a na co człowiek wydałby największe pieniądze? Ano na to, żeby dowiedzieć się, i to jest sprawdzone naukowo i przebadane, że na to, żeby dowiedzieć się, i wtedy właśnie wydałby duże pieniądze, żeby dowiedzieć się, jak zarobić duże pieniądze. I najprawdopodobniej nie musiałby wydawać żadnych pieniędzy, gdyby po prostu się wziął do roboty. Tak samo odnosi się do tego, jak zostać dobrym malarzem, czy jak zostać dobrym w swoim fachu, czyli po prostu wziąć i robić. Robić to. I tak jest po prostu ze wszystkim, i to pewnie Ameryki nie odkryłem i to też wiecie, że żeby zostać, nie wiem, żeby się nauczyć angielskiego, to trzeba po prostu mówić w tym języku i uczyć się mówić po prostu ze wszystkim. Jeżeli żeby zostać malarzem, to po prostu trzeba malować, no i tyle. I przez doświadczenie, no bo nawet przy największych chęciach i nawet ktoś tam powiedział, że kiedyś nawet wystarczy, i nawet tak chyba wielki pianista nasz i wielki człowiek w ogóle, Paderewski, czy któryś z tych, chyba tak. On nawet kiedy nie ćwiczył, nie ćwiczył gry na fortepianie, to on sobie wyobrażał, że ćwiczy, tak? Ja sądzę, że pewnie też coś by więcej by dało, żeby gdyby wybierać, znaczy nie robić niczego, a wyobrażać sobie, że maluję, to pewnie też by trochę dało, <laughs> żeby się to, no bo w wyobraźni nawet mieszać sobie kolory tak i chociaż do końca pewnie nasza wyobraźnia byłaby przy małym doświadczeniu mogłaby być trochę trochę złudna i trochę błędna, tak? Że nie zawsze już, szczególnie dotyczy to was, którzy zaczynają malować, nie zawsze wiemy do końca, jak jest, tak jak z moim, no nie wiem, ten mój sławetny przykład fioletu, tak, że z cynobrem i błękitem tym, jakimś paryskim czy pruskim, no nie da się zrobić dobrego fioletu, a dobry fiolet zrobi się z karminu i ultramaryny, czyli takie doświadczenie, gdyby po prostu w wyobraźni to sobie mieszać, to nie wiem, czy ktoś, kto nigdy tego nie miesza, nie pomieszał tych dwóch farb, czy tych czterech w sumie kolorów, to by pewnie tych doświadczeń. No w każdym razie pierwsza rzecz to się wziąć do roboty, tak? I po prostu robić, robić, robić. I to jest chyba clue i podstawa. A drugą rzecz jeszcze chciałem tak powiedzieć o tym, że bo to też Coś takiego jest w nas, ja to wiem po sobie i też Wam chciałem o tym powiedzieć, że nas bardzo dopinguje, bądź też deprymuje, o, to chyba dobre słowo, dopinguje bądź deprymują oceny innych. I teraz, jeżeli, a szczególnie krytyka, tak? Jeżeli ktoś cię skrytykuje, a jesteś jeszcze osobą podatną na tą krytykę, to po prostu może ci zrobić bardzo duże kuku, może bardzo dużo zła wyrządzić, bo jeżeli cię skrytykuje, ty tą krytykę przyjmiesz i się tym przejmiesz, no to po prostu może to czarno wyglądać. Natomiast jeżeli jesteś odporny na taką krytykę, ktoś powiedział kiedyś, że jeżeli cię przestaną krytykować, to lepiej zmień zawód, zmień fach, tak? Czyli jeżeli cię przestaną krytykować w tym, co robisz, czyli w tym malowaniu, no to lepiej zostań, nie wiem, fryzjerką, fryzjerem, nie wiem, przepraszam wszystkich fryzjerów i fryzjerki, ale po prostu zmień diametralnie fach, no to zupełnie co innego. Po prostu musisz się z tym liczyć, że jeżeli będziesz coś robił, to musisz się liczyć z krytyką. I to jest jak gdyby nieodzowny element twojej pracy. I ja to też długo trwało, aż to zrozumiałem, bo mnie każda krytyka strasznie, mnie bardzo dopinguje pochwała. Natomiast mnie krytyka bardzo, bardzo, bardzo przez długie lata mnie to bardzo deprymowało. Stąd może i gdybym tak sobie kiedyś, chociaż moja droga jest taka w moim życiu, że musiałem pewnie przejść te wszystkie etapy, które przeszedłem i pewnie teraz, gdybym miał podejmować decyzję zmieniać coś w swoim życiu, to pewnie niczego nie zmienił, tylko no bo to jest tak jak wiecie, no jest start i meta, tak? Jest punkt startu, punkt mety, jest ten cel i tak najgorzej jest to, że człowiek żyje bez celu i nawet nie ma takiej świadomości, że jakikolwiek cel można mieć w życiu, tak? To są najgorsze, znaczy pewnie ci ludzie niejednokrotnie nawet o tym nie wiedzą i tak żyją tak w takiej, jak już tam mówiłem, w takiej cichej desperacji w ogóle chcieliby mieć wszystko najlepsze, żyją, zgadzają się na to, co mają. Ja wiem, że ci z was, którzy mnie teraz słuchają i oglądają, to pewnie nie są takimi ludźmi, bo już nawet to, że mnie oglądacie, to już świadczy o tym, <laughs> że jakiś cel macie i nie, myślę, że nie tylko mówię do tych, którzy malują, ale też myślę, mówię do tych, którzy chociażby lubią posłuchać ciekawego człowieka. <laughs> Nie no, przepraszam, no, dobra, dowaliłem. Słuchajcie, ja sobie będę pomału malował, ale będę dalej kontynuował to. Także krytyka i przyjmowanie tej krytyki jest bardzo ważne. I dla mnie to było bardzo też bardzo dużym, jak to powiedzieć, Przynosiło dużo, taka właśnie krytyka przynosiła dużo szkody i wyrządziła mi dużo szkody i być może mógłbym to, co teraz robię od pół roku, czy tam już troszeczkę więcej niż pół roku, no gdyby tak odliczyć tę przerwę wakacyjną, to pewnie tak pół roku intensywnie, to robiłbym dużo, dużo wcześniej i nie miałbym teraz 300 paru filmów, tylko miałbym co najmniej 1300 albo i 5300, może 10 300 filmów i byłbym lepszy od Mody na sukces czy innych tasiemców serialowych. A może, a na kanale to już po prostu bym miał takie dzieła, że po prostu bym... Klękajcie narody. Nie, dobra. Czyli tak, ta krytyka i powiem jeszcze jedną rzecz. I tego się, no już pomijając te wszystkie rzeczy takie techniczne dotyczące tego, że braku decyzji, co do na przykład ta decyzja też przychodzi z wiekiem i tak, no, może nie z wiekiem, bo mi teraz wszystkich młodych z was ludzi, którzy dopiero zaczynają, <laughs> to powiedzieli, kurna, facet ma tam prawie 5 dych na karku i kurczę, i jak ja, a ja mam 20 albo 19, albo 17, to ile mi zostaje? <laughs> 33 lata ciężkiej, kurna, charówy z paletą, żeby dopiero się, nie, do takich wniosków, no i nie. Dlatego ktoś powiedział, że mądrzy się uczą na cudzych błędach. Dobra, chyba coś po ten. Mądrzy się uczą na cudzych, a głupi się w ogóle nie uczą. Taki, ale jeszcze był trzeci jakiś, dobra, <laughs> nie pamiętam, ale się ubawiłem. I słuchajcie, dlatego trzeba po prostu to robić, trzeba być odporny na krytykę, żeby to... Wiem, że to będzie tak, wiecie, łatwo mi powiedzieć, bądź odporny na krytykę i w ogóle się nie przejmuj. Nie no, wiadomo, że też nie można być takim, <laughs> jak po kartce, nie spływa wszystko. Ktoś do was tam wylewa, a to mów sobie, ja jestem i tak tutaj mistrzuniu i w ogóle tam... Nie no, bo w każdym... Ja w ogóle z jednej strony bądź odporny na krytykę, a z drugiej strony też jest taka moja rada, nie krytykuj innych. Ja nawet nie wiem, czy zauważyliście już ci, którzy mieli ze mną kontakt, jakoś do mnie pisali, bądź też dzwonili, rozmawiali ze mną. Były takie osoby, żeby tam wysyłają mi na przykład i prosicie o to. Ja oczywiście będę wam takich porad tutaj i wskazówek udzielał, bo po to tu jestem. Natomiast nie można krytykować innych. Ja jestem obcy na krytykę. Od opinii wydawania i nikt nikomu nie jest winien, nikt nie jest winien temu, że nie wiem, że mu obrazek nie wyszedł. To jest, dzisiaj mu nie wyszedł, jutro mu wyjdzie arcydzieło. A doświadczenie moje życiowe jeszcze, i to takie malarskie, to doświadczenie w fachu, jeszcze sprowadza się do tego, że Życie przynosi takie rozwiązania i takie niespodzianki, jeżeli chodzi o obrazki. Ja już miałem takie historie, na przykład wydało mi się, że mam takiego gniota, takiego knota już wywaliłem, a ktoś po prostu zobaczył i powiedział, nie no, ja muszę mieć ten obraz. To jest po prostu tylko kwestią emocji, jakichś tam przeżyć, wrażeń, które dana osoba widzi w tym twoim dziele. Jeżeli to coś tam, tak jak wiecie, to jest takie kliknięcie jak dwa brakujące do siebie elementy, tu zazębi i koniec, już nie rozerwiesz. I nieraz jest tak, że się napinasz na siłę. Ja miałem też wielokrotnie takie, potrzebujesz na przykład kasy, chciałbyś coś sprzedać, obrazek, coś tam, no to nie no, kurde, no go sprzedam już, nie, ale nie sądźcie teraz, że ja mam teraz te wszystkie obrazki sprzedać tak, jak tą akcję robię po kosztach. Ja to robię dlatego, że po pierwsze, to też długi musiałby być monolog, ale ja po prostu wiem, że ty jako klient, każdy z was, ty jako klient, ty, który zostaniesz moim klientem, kupisz ode mnie obraz, to ja chcę za ciebie, i to też tego się nauczyłem ostatnio, muszę dać ci wartość dużo większą niż tą w pieniądzu. Ja muszę mieć poczucie tego, że ja nie, że ja sprzedaję ci bardzo tanio, tylko że ja ci daję po prostu dobry obraz, dobry towar, dobrej wartości towar. Nawet jeżeli ty jeszcze go nie docenisz na tyle, że i cieszysz się, o kurde, głupi sprzedał mi, <laughs> kurde, obraz, ja kupię od niego tego razika za 200. Ja po prostu go pójdę i zaniosę do galerii albo na jakimś bazarze, na festynie sprzedam go za 400, co najmniej, nie? No bo takie mogą być realia. Ja się dziwię, że ktoś by mógł tak zrobić, nie? To jest, popatrzcie, to jest pomysł na biznes w ogóle. Dla kogoś z kasą, to ktoś by mógł wziąć takiego razika teraz, kurde, teraz sam sobie strzelam samobója, ale trudno. Słuchajcie, ja mam po prostu, ja mam w ręku to, co, ja mam to, że ja to potrafię robić, tak? Ja po prostu, to jest tak jak z tym, to jest wszystko tutaj, to jest mentalność, to nie jest, to jest nie tylko umiejętność, że ty potrafisz to, musicie to zrozumieć. Ja nie wiem, może mówię wam teraz rzeczy, które jakieś herezje w tym momencie, tak? Ale jak dojdziecie do takiego etapu, ja nie chcę znowu z drugiej strony się wymądrzać, dobra. Po prostu chodzi o to, że jeżeli taki przykład wam podam, na przykład gdyby cały kapitał całego świata, czyli wszystkie pieniądze świata, od tych milionerów i od tych żebraków, biedaków, tak średniaków, wszystkich zebrać do kupy i dać wszystkim porówno, To podejrzewam, że za 3-5 miesięcy milioner znowu byłby milionerem, a żebrak znowu żebrakiem. I tak jest w życiu, bo to, czy tutaj wracam do naszego fachu, do na przykład powiedzmy już do tego artysty, czy do człowieka kreatywnego, który niekoniecznie artysty malarza, niech to będzie każdy człowiek z pasją. Jeżeli masz tą mentalność, że ty posiadasz coś, taką wartość w sobie, niezaprzeczalną wartość w sobie, to nie ma na ciebie bata, no po prostu ktoś, kto nawet w mojej sytuacji, tak na moim przykładzie, sprzeda, ja mu sprzedam bardzo tanio obraz. On kupi ode mnie nawet 100 obrazów po 200 zł, tak? I sprzeda i zarobi na nich, czyli tam 10 to jest, to 20 tysięcy złotych, dobrze mówię? I zarobi na nich drugie 20 tysięcy, albo 40, albo 60 tysięcy, to i tak jemu kiedyś te obrazy się skończą, tak? On zarobi, on po prostu stanie w tym, no chyba że miną długie, długie lata i wtedy każdy z obrazów nabierze jeszcze taki kolosalny wartość, ale nie, to już pomijam, po prostu rozumiecie, o co mi chodzi. Ale ja mam to ciągle tutaj, tak? Ja mam to ciągle tu, ja jestem tą osobą, która to potrafi i która to zrobi nie jeden, nie dwa, nie 100, ale może nawet 1000, może 5000, nie, już pomijam to rozumiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że no. Także wartość, musicie po prostu poznać wartość samego siebie i nie szastać tą wartością w sensie. Oczywiście nie można też za darmo oddawać. Ja to też nie oddaję w sensie za darmo. Ja to mówię, że to za darmo, ale no to jest po prostu koszty materiałów i tam jakiś niewielki procencik na to, żeby mieć na następne i tak dalej. Jak to właśnie już też wam wspominałem, ja nie maluję po to, żeby zarabiać, tylko zarabiam po to, żeby malować, tak? No i o to chodzi, żeby po prostu najpierw sobie wyznaczyć sobie cel i sobie tak ustawić myślenie i tak ustawić, czy tego brak myślenia, czy po prostu ten po prostu cel w życiu, że dla ciebie nie może być celem zarabianie pieniędzy, żebyś ty, kurczę, no muszę w tym roku zarobić 100 tysięcy złotych, czy nie, milion. Owszem, możesz sobie ten cel postawić i im większy, tym lepiej, im bardziej wygórowany, tym lepiej, to też o tym będę mówił, już dzisiaj pewnie nie pomaluję, ale dobra, trudno. Ale im wyżej ten cel postawisz, tym lepiej, ale chodzi o to, że ten cel masz postawić i jak gdyby o tym zapomnieć, tak? I robić to, co na co dzień, co ci przynosi radość, to jest najważniejsze, to jest sednem tego wszystkiego. To pieniądze przyjdą, jeżeli to będziesz robił z sercem, jeżeli będziesz prawdziwy, jeżeli będziesz, to pomału, pomału, to pieniądze to tak wiecie, to jeszcze do tego dostaniesz ode mnie książkę i będziesz sobie robił magnes finansowy. W ogóle możesz prawie że nie pracować i będziesz miał, oho. No dobra, rozgadałem się i powiedziałem, ale mam nadzieję, że powiedziałem, jak zostać takim człowiekiem dobrym w swoim fachu. Dobrym malarzem, dobrym fotografikiem, dobrym rzeźbiarzem, dobrym sprzedawcą, dobrym restauratorem, dobrym kolejarzem, dobrym policjantem. Po prostu musisz to robić z pasją, musisz to robić, być obojętnym na krytykę, owszem, przyjmować to jakieś tam, ale nie dać się zdołować, nie dać się tej, nie krytykować innych, no i oddać się temu bez reszty, no, po prostu z radością. A jeżeli nie masz tego, nie czujesz w tym radości, nie masz w tym, no to po prostu zostaw to, zmień fach, pomyśl. Ja to tak sobie też kiedyś w życiu zrobiłem takie ćwiczenie i wam to też radzę, tak jak już wam też wspominałem. Wyobraź sobie, że dostaniesz tam, nie wiem, zostało ci 10 lat życia i masz na koncie 50 milionów złotych, tak? I jeszcze wszystko możesz, tak? Do tego sobie tak jeszcze powiedz, wszystko mogę, co ja teraz zrobię? Jeżeli sobie takie cele ustawisz i takie założenia przyjmiesz i później będziesz kroczek po kroczku to realizował, to gwarantuję, że jesteś sukces murowany, że tak powiem. Okej, no jest koniec prawie, że ja prawie nic nie zacząłem tu malowania. Chcę wam ten obrazek pokazać. Na tym obrazku, jak się fajny obrazek zrobi z takiego bałaganu, który tutaj jest. Bo uważam, że to też wracając już do naszych baranów, do mojego tematu, czy do mojej dziedziny, że z każdego obrazu można zrobić jeszcze lepszy i z każdego knota wyjść, z każdej sytuacji życiowej możesz to samo zrobić. I w każdym fachu, jeżeli coś spieprzysz, to możesz to naprawić. Po prostu nie ma rzeczy niemożliwych. Jak w to wierzysz, to jest po prostu... Zostaniesz debeściakiem czy debeściarą. I tak tym optymistycznym akcentem Adam Razik przegadał.